Dzień dobry, Katarzyna 0905. Pytania zostały zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki, ważne informacje i odpowiedzi na Twoje pytania. To jest przekaz dla Ciebie. Twój rozkład rozpoczyna się od karmy. Energie z poprzednich wcieleń są obecne w Twoim życiu. Wpływają na nie cały czas. Są jak kule u nogi, które hamują Twój ruch, Twój rozwój, przeszkadzają Ci, by było trudniej, by było więcej emocji. Ślepa uliczka, skrzyżowanie, na którym stoisz odwrócona i patrzysz się wstecz, patrzysz się na przyszłość, patrzysz się na kartę karmy, na te obciążenia, na te karmiczne zdarzenia, jakbyś poszła nie w tym kierunku, co trzeba. Z tego powodu nie widzisz swojej duszy. Królowa zwojów. To jest Twoja dusza. Wysokowibracyjna istota, bardzo wrażliwa, mająca ogromną wiedzę dla Ciebie, wskazówki. Ona wie, którędy masz iść i co robić, ale Ty na nią nie patrzysz, bo patrzysz się wstecz. Tak samo Twoja duchowa rodzina, Twoja opieka na wielu płaszczyznach rzeczywistości. Od małych duszków przez anioły Twoją rodzinę. Oni po tamtej stronie także są od Ciebie odcięci. Nie czujesz ich obecności, tak samo jak Twojej duszy. Twoje wibracje nie pozwalają na to, ponieważ Ty patrzysz na karmę. Karma to obciążenia, niskie wibracje, więc wszelkie istoty ponad tym światem są dla Ciebie niedostępne i ich wskazówki. Pojawia się skryba. To jest ogromna wiedza, przekazywanie wiedzy innym, doświadczeń, rozwiązań, by innym było lżej. Ty możesz stać się takim skrybą. Bardzo mocno w Twoim rozkładzie została naznaczona ta karma, te doświadczenia, te przejścia. Twoja dusza Twoja misja duchowa jest taka, byś ty te doświadczenia przekazywała innym, gdzieś na blogu jakiś artykuł, cokolwiek, ale by to nie zostało tylko dla ciebie. Te doświadczenia mają sens tylko wtedy, gdy są przekazywane innym, by inni mogli z nich korzystać. Odwrócony boski uzdrowiciel. Popatrz, jak wysysana z ciebie jest ta energia. Może to być osłabienie organizmu, choroba albo jakiś ból, uraz na sercu związany z uczuciami, emocjami. Popatrzmy, że boski uzdrowiciel jest nad tym skrzyżowaniem, nad tą ślepą uliczką, do której dotarłaś. I tu jest ta wyssana energia z twojego serca. Serce piramidy. Bardzo ważna karta w rozkładzie. Bardzo ważna wskazówka. To jest refleksja. Refleksja pokazuje tobie, jak walczyć z tym brakiem energii, z tą pustką w sercu, poprzez medytację, ciszę w umyśle, nie myślenie o przeszłości, bycie tu i teraz i podnoszenie swoich wibracji. W ten sposób będziesz wzrastać, będzie znajdować się coraz bliżej Twojej duszy i te braki energetyczne będą przez nią wypełniane. Ona będzie wypełniać Twoje serce z powrotem brakującą energią. Pojawia się lato, ciężka praca, realizujesz cele, pomysły, które przyszły do Ciebie w tym stanie refleksji, medytacji. Realizujesz z powodzeniem. Lato to bardzo dobry czas, ale przyjdzie pożar. Przyjdzie pożar w Twoim życiu. Ty na szczęście jesteś odwrócona. Jesteś pod linią ognia. Mało będziesz widzieć i rozumieć, ale będziesz bezpieczna i zabezpieczać Ciebie będzie. Popatrz, na jaką kartę wskazuje. Ten ogień wskazuje na medytację, czyli ta medytacja, wewnętrzna cisza, wysokie wibracje spowodują, że Ty będziesz zabezpieczona przed tym złem, które będzie toczyć się wokół Twojego życia. Co dalej z pracą zawodową? Rozwiniemy kartę pracy.
Szachownica. Twoja praca to gra. To egoiści, którzy grają między sobą. Jedni są lepsi, inni gorsi. Jedni wygrywają kosztem innych. Takie jest to środowisko. Pojawia się klepsydra, która mówi, że czas się kończy. Ty masz już plan, zawijasz rękawy i jesteś gotowa, by iść, z tej pracy odejść. A gdzie odejść? Do ogrodu. Ogród jako bezpieczna sfera. Jak jest to inne miejsce w stosunku do tej pracy, która pokazała się na szachownicy. Dzieci, jest to czysta świadomość. Jest to prawda. Nie ma tutaj egoizmu. Jedno nie walczy z drugim. Uczą się, poznają rzeczywistość, bawią. Albo ty rezygnujesz z tej pracy na rzecz zajęcia się własnymi dziećmi, albo niewłasnymi jako opiekunka, nauczyciel, ktoś, kto pracuje w przedszkolu, pracuje z dziećmi. Zamienisz egoizm, międzyludzki egoizm, walki ze sobą na czystą świadomość, pracę z prawdziwymi istotami. Co dalej ze związkiem? Pojawia się król miłości, mężczyzna, który kocha. I ty powinnaś wiedzieć, kto to jest ten mężczyzna, który ciebie tak bardzo kocha. Pytasz o miejsce na ziemi. Rozwiniemy tą ziemię. Pojawia się król sił, mężczyzna w twoim życiu o ogromnej energii. Mężczyzna, który ma zupełnie inne podejście do życia niż praca i pieniądz i sukcesy w świecie materii. On patrzy na świat materii jako na energię i wszystkie istoty także. On się jednoczy ze wszystkimi, pracuje z energią. Jest to czysta istota, to nie jest egoista. On patrzy się na twój dom, na twój dom, który jest odwrócony, twoja rodzina jest odwrócona, w twoim domu jest pustka i on się na to patrzy.
A ta pustka przekłada się na odwrócone pole Akaszy, czyli brak płynięcia z nurtem rzeczywistości, brak realizacji planów duszy, wyższej ja, niepokój, lęk, zatrzymanie się. Pojawia się karta straty, wielkiej straty, takiej czysto materialnej, świata wymarzonego przez ziemski ego umysł, ziemską tożsamość, ale karta jest odwrócona, tobie już świeci tutaj dusza, szkatułka z twoją duszą, wyższą ja się otwiera, otwiera dla ciebie po tej stracie i ty odwrócisz się w jej kierunku. Twoje wibracje wzrosną, spłynie do ciebie energia wyższych istot duchowych. Pojawią się w tobie nowe pomysły, nowe cele i zadania, które będziesz realizować. Twoje miejsce na ziemi się nie zmieni, ty się zmienisz. Będziesz pomiędzy ziemią, którą znasz, a wyższymi sferami rzeczywistości. Będziesz łapała część energii, część pomysłów z tamtego świata i wcielać je w życie, realizować tutaj na ziemi. Przeanalizuj dobrze ten rozkład, bo to był przekaz dla Ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.